Pierwsza nagroda. Biuro Prezydenta Warszawy. Bogdan Rogulski, Crescendo o Warszawie. Nokturnie zagubiony w blasku żałobnych zniczy, skargo Hioba, niesiona na szparagowych palcach, nad ruinami Barbakanu i mogiłami Père Lachaise, jak urywany kaszel, kłopotliwa część geniuszu. Wybrzmij natchnione pianissimo właśnie tutaj, gdzie seriami z Mauserów i Stenów zwykle gramy vivace i forte, nad kolumną Zygmunta i brukiem krakowskiego przedmieścia, lśniącym jak płyta fortepianu Pleyela. Polonezie stąpający dostojnie alejkami powązek, crescendo wzbierający słotno jesienną nutą, który ośmieliłeś się pokonać wiślane wały, sonatą bemol rozlać largo aż poza polski Rubikon. I ty, ballado, diminuendo uśpiona, niczym kot, co mruczeniem oswaja pobielone piece. Płońcie we mnie wszystkie pauzy między akordami, maki zaplątane w upartą zieleń nadwiślańskich wierzb.